No i grajmy tym. Ramp Paladin. Ramp Paladin. O, mamy godnego przeciwnika. Łowca demonów.
Będę walczyć z honorem.
Dobra, tego jeźdźca. Jeźdźca chyba odrzucę. O kulę wiedzy chyba też. No dobra. Szukamy tego smoka. <laughs> Szukamy smoka, co nam da 10 kryształów many, tak? Będziemy grać za 10.
To moi przyjaciele.
No, ale nie ma, ale nie ma. No dobrze, zagrajmy taką kartę. Damy tutaj do pancerza. I czekamy, czekamy. Już znalazł sposób, tak? Znalazł sposób. <clears throat> No dobrze, ale jedna karta mu tu ubyła, że tak powiem. Zagrajmy tę wędkę. Zagrywając wędkę pod światła, przyzwiemy sobie jakiegoś murloczka. No mamy, losowo, tak, murlok. O, elegancko. Agonia, dobierz smoka. O smoka nam właśnie chodzi, tak? O smoka nam właśnie chodzi. Teraz tylko możemy liczyć na to, żeby on go załatwił. Ale w normalnym jakimś tym nie wyciszył. <laughs> Nie wyciszył, bo nam to nic nie da. <coughs> Ale podejrzewam, że on tutaj nie ma takiej karty z wyciszaniem. Z wyciszeniem.
Potknięcie mówi, tak, potknięcie. No dajemy, dajemy do tego. Ale polećmy może i dobierzemy murloka.
Za sprawiedliwość. Gotowe.
Ok, mamy murloczka ze zrywem nawet, tak? Z szarżą, przepraszam, nie ze zrywem. O, ale leci w twarz. Tutaj nie chcę na niego jechać. <laughs> Nie chcę na niego jechać. Pewnie wie, co jest grane. Co jest grane. No dobrze. Zagramy czy nie? Czy damy szarżę? Może szarżę damy. Ten pancerz mu zmniejszymy. Co daliśmy? Będzie na zero. Będzie na zero. No i czekamy tutaj. W twarz, no pewnie, że w twarz poleci. No tutaj ta talia polega na tym, tak, żeby jak najszybciej. No dobra, zastawmy się prowokacją, tak, prowokacją. Okej, dajmy tu sekret taki. Cała reszta już lecimy, lecimy. Dobrze, że tu prowokacja nam się trafiła. Więc teraz nawet gdyby... O, mamy <clears throat> sekrecik. Tak. Nie udało się dobrać kart. No dobra, zagrajmy taką kartę ze zrywem. Lecimy może. Żebym tu za dużo nie nawystawiał. Za dużo. Dobra, odpuszczę. <clears throat> Tego zrywu nie będziemy dawać. Niech tu troszkę pozałatwia gości. Tego niech załatwi najlepiej. <laughs> No nie. Trzem losowym jeszcze nie tym, co trzeba. Jeszcze nie tym, co trzeba. Znowu musimy dać tutaj. Może w końcu zada.
Duszę ze zrywem. No, świetnie, świetnie tutaj. No dobra, no, mamy smoka, ale troszkę za późno, tak? Za późno. Wiedział, co robi, wiedział, co robi. Teraz już tu nic nie będziemy w stanie począć, że tak powiem. Oj, aj, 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 aj. Tu mamy zryw, ale co? Ale co? Prowokacja. No nie damy rady, nie damy rady. Jemu starczy, jemu starczy. No trudno, trudno. Tak się złożyło, tak się złożyło. <clears throat> Troszkę za późno <clears throat> ten okrzyk bojowy, tak za późno przyszedł. No ale tutaj wiedział, co robi, wiedział, co robi. No dobrze, gramy jeszcze raz, gramy jeszcze. Nie, nie poddajemy się. Jak widzicie, jest to druga porażka, było tylko jedno zwycięstwo. Jedno zwycięstwo. No 3 razy, ale nie odpuszczam, nie odpuszczam. Gram jeszcze raz tym Rampaladem.